Witamy wszystkich hodowców z oddziału Mysłowice. Dziś gościmy w hodowli Witold, Piotr oraz oczywiście Magdalena Musik.
Witam serdecznie hodowczynie, hodowców hasłem Dobry Lot.
Oczywiście z nami jest dzisiaj Piotrek. My zaprezentujemy sobie gołębia, którego przygotowałeś na aukcji roku portalu Gołąb w sieci, czyli aukcję świąteczną. Ja tylko zaznaczę, że Piotrek na tę aukcję zawsze daje coś bardzo fajnego. Była lotniczka, yy, można powiedzieć super twoja lotniczka w poprzednich latach. Teraz znowu mamy samicę z gołębnika lotowego. Rozpoczniemy od numeru, ja oddam Ci głos, opowiemy o niej.
Także gołąbek o numerze P L zero sto trzydzieści siedem, dwudziesty piąty rok, czterdzieści jeden szesnaście. Jest to gołąb młody, tegoroczny, przede wszystkim gołąb przelotowany. Zresztą widać na karcie wystawy, z jakim skutkiem gołąb w drużynie, można powiedzieć, no nie wiem jakie tam miejsce w dziesiątce w Polsce na młode jesteśmy, żona jest ogólnie, samica super leciała.
Z jakim skutkiem przelotowany?
Mogę zaznaczyć tutaj, samica była druga na rejon na sześć tysięcy czterysta sześćdziesiąt siedem gołębi. Lot rejonowy wyprzedził ją mój gołąb. Z, z następnego lotu z trzystu kilometrów była również druga, również wyprzedził ją mój gołąb. No to wsiadły wtedy wszystkie razem, akurat się znowu odbiła ona druga. No i z ostatniego lotu Gronów trzysta pięćdziesiąt cztery kilometry na trzy tysiące gołębi lot rejonowy siada czternasta, gdzie ją wyprzedziło sześć moich gołębi, także no rewelacyjnie samica siadała, yy, klasa, yy, także no to były wszystkie loty, można powiedzieć, pod wiatr.
zero osiemdziesiąt z dwóch lotów, można powiedzieć, że otarła się.
Tak, ta, tak jest, zero osiemdziesiąt z dwóch lotów, no, yy, no a wyprzedziły ją wtedy no, dwa praktycznie moje gołębie, bo mamy również pierwszego gołąbka yy, na wystawie okręgowej w kategorii Sport F. Yy, on ma bodajże dwa, yy, tam chyba dwa i pół, coś takiego, nie pamiętam dokładnie.
Tak, ale ta samica idzie na aukcję, tamten gołąb to jest gołąb, już my wcześniej w filmie mówiliśmy.
Tak, to jest, to jest gołąb, tamten jest przyniesiony, dlatego no, nie mogę tamtego wystawić yy, na, na, że tak powiem, tak jest.
Od kolegi. Ja tak powiedziałem do Piotrka, jak oglądaliśmy przed chwilą rodowód tej samicy, esencja hodowli, bo tutaj w niej są najlepsze twoje gołębie.
Tak jest. Przede wszystkim samiczka wywodzi się z półbrata tego sto dziewiętnastki, najlepszego lotnika, można powiedzieć, naszego w tym roku. Zresztą to jest najlepszy gołąb samiec w tym roku w oddziale, najlepszy samiec w tamtym roku, także przez dwa lata najlepszy samiec.
Ojciec jest półbratem olimpijczyka z Poznania, Bugatti. Także rewelacyjne gołębie. Matka czternaście siedemdziesiąt pięć, tego siedem osiem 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 jest po półsiostrą złotej medalistki z Trenczyna, jak również samicy czternaście czterdzieści pięć, ja ją tam na zdjęciu, yy, można sobie ją zobaczyć. Yy, matką samicy jest samica pięćdziesiąt pięć zero cztery, która już ma, yy, można powiedzieć, stałe miejsce w rozpłodzie, bo świetne gołębie wydaje. Yy, przede wszystkim jest córką naszej Arabeli. Yy, ta pięć pięć zero cztery ojciec, ojciec jest syn Błyskawicy, złotej medalistki z Trenczyna, yy, który był łączony na Arabelę. Arabela się wywodzi z samicy osiemdziesiąt trzy czterdzieści, najlepszej samicy Polski w wyczynie, także jak widzimy w rodowodzie jest, yy, można powiedzieć, super, super yy, gołębie Polski, bo i złota medalistka z Trenczyna w kategorii Sport D, najlepsza samica Polski w klasie Sport W za dwa lata osiemdziesiąt trzy czterdzieści, Massimo, szesnasty lotnik Polski w klasie Sport G, także no rewelacyjne gołębie z naszej hodowli w tym, gołęb-, w tym gołąbku są, no i samiczka, można powiedzieć.
Fajna samiczka, ona takiej jest drobniejszej budowy, ale ładnie złożona.
Tak jest. Bardzo fajna samiczka. Przede wszystkim no, w rodowodzie można powiedzieć same najlepsze nasze gołąbki z naszej hodowli, że tak powiem, są w tym gołąbku, także
I ja jeszcze dodam jedną rzecz, Piotrek, bo aukcja świąteczna kończyć będzie się szóstego stycznia. Ona oczywiście do odbioru będzie po wystawie ogólnopolskiej.
po wystawie ogólnopolskiej, no bo żal się, że tak powiem, z takim gołąbkiem rozstawać, aż się łza wokół kręci, jak się takiego gołąbka po prostu no, z gołębnika człowiek pozbywa i bo naprawdę wiele radości taki gołąbek przyniósł. I z pewnością by przynosiła jeszcze, no ale tak jak mówię, no ona była przyciemniona, leciała z gołębnika u ojca, no i takie gołębie przeniesione już wiem z doświadczenia, że także musiałaby iść do rozpłodu.
Tak jest.
Także zapraszam do licytacji gołąbka i
Ja oczywiście, Piotrek, dziękuję, a my standardowo z hodowcami żegnamy się hasłem dobry lot.
tak życzę jeszcze zdrowych, radosnych, pogodnych świąt i szczęśliwego nowego roku i udanych wyników w sezonie dwa tysiące dwudziestym szóstym. Dobry lot.